Proszę bardzo, tu, pan.
Można? Panie redaktorze, dwa pytania, jeśli można. Pierwsze króciutkie, to a propos bezpieczeństwa. Chodzi mi o tę inicjatywę przedsiębiorców w Białymstoku. Co pan o niej sądzi? Gwardia Narodowa, Armia Krajowa, czy to ma jakieś znaczenie dla polskiego bezpieczeństwa? I drugie, jeśli można od razu, drugie może trochę dłuższe, to znaczy chodzi mi o zbliżające się wybory samorządowe. Pytanie byłoby tej natury. Jeżeli głosujemy na komitety bezpartyjne, oczywiście wtedy mniej tych partyjniaków trafia do samorządu. I pytanie jest typu, czy to pomaga w tym czyszczeniu Sejmu z tych partyjniaków? To znaczy, czy głosując w tej chwili w samorządzie na lokalne komitety, osłabiamy ich, jak partie idą do Sejmu, czy oni tutaj rezygnują z tego terenu, ale za to tam się tak wzmacniają, że wytną na przykład całą konkurencję z innych partii czy ugrupowań niepartyjnych. Dziękuję.
Ja myślę, proszę pana, że bezpartyjne komitety to jest forma kamuflażu różnych partyjnych interesów, bo no, ja znam bardzo wiele takich przypadków, kiedy działacze partii czy członkowie zaplecza politycznego jakiejś partii wolą występować nie pod sztandarem partyjnym, tylko tam pod sztandarem, powiedzmy, bezpartyjnego komitetu, róbmy sobie na rękę i tak dalej. Więc nie wydaje mi się, żeby to był, nie wydaje mi się, żeby to było jakieś narzędzie przeczyszczające specjalnie, właśnie z tego powodu. A po drugie to no, może ja mam staroświeckie przekonania, ale wydaje mi się, że żeby ktoś był takim narzędziem przeczyszczającym, to musi mieć jakiś pomysł na państwo. No, jeżeli już robimy, żelazna miotła ma tu wyczyścić coś, no to musimy wiedzieć, co będziemy robić dalej, jak już wyczyścimy, prawda? I no nie dlatego, że to wtedy, a to teraz my, prawda, tylko z państwem musimy coś, jaki pomysł na odblokowanie potencjału ekonomicznego, narodowego i tak dalej. No to musi paść taka odpowiedź, a na razie jednak wiele osób tam do mnie pisuje z takich właśnie komitetów, no to wydaje mi się, że tam jest więcej dobrych chęci niż dobrych pomysłów. To jest tyle na to drugie, a co do pierwszego, wie pan, Moim zdaniem to są jakieś żarty. Chyba, bo tak, bezpieka stworzyła bardzo dużo firm ochroniarskich. One częściowo przeszły na utrzymanie państwa, mimo że są prywatne, bo na przykład świadczą usługi wartownicze w jednostkach wojskowych i tak dalej, i tak dalej. Więc przechodzą w ten sposób na utrzymanie podatników, mimo że są prywatnymi przedsięwzięciami. Natomiast jeżeli tych ochroniarzy wszystkich się zapisze, nazwie się ich Armią Krajową, to już w ogóle <laughs> przejdzie na utrzymanie, jeszcze zostaną uzbrojone. Jeszcze zostaną uzbrojone. Myślę, że to jest po prostu dodatkowy instrument okupacji kraju przez bezpiekę. Albo tworzymy armię z prawdziwego zdarzenia, albo tworzymy jakieś milicje, które, ale jeżeli tworzymy milicję, to znaczy, że liczymy się z tym i właściwie to przewidujemy, że wojna się będzie toczyła na polskim terytorium, prawda? A my będziemy partyzantkę uprawiali. Otóż no, takiego stratega, który w ten sposób myśli, bez względu na stopień wojskowy, to kazałbym wybatorzyć. Po prostu, żeby jak mu w głowie w czasie studiów nie wbito rozumu do głowy, to przez dupę mu trzeba wbić. Bo to jest kretyn. I to niebezpieczny, szaleniec. Ja widzę takich tam występują w telewizji ci generałowie, to po prostu banda idiotów. To jest banda idiotów. Oni chcą ściągnąć wojnę do kraju. Jak Clausewitz mówił, pierwsza teoretyk wojny, pierwsza rzecz to jest przenieść wojnę na terytorium wroga, a nie ściągać ją na terytorium własne. Generał Patton bardzo dobrze powiedział kiedyś żołnierzowi, bo on mówi, gotów jestem umrzeć za ojczyznę. Mówi, ty cymbale. Nie chodzi o to, żebyś ty umarł za ojczyznę, tylko żeby tamten umarł za swoją. Czym się różni kapitalizm kompradorski od zwyczajnego kapitalizmu? W zwyczajnym kapitalizmie o dostępie do rynku i możliwości działania na rynku w zasadzie decydują właściwości podmiotu, który działa. Czy jest pracowity, czy jest przedsiębiorczy, czy jest pomysłowy, czy jest tam nie boi się ryzyka, czy ma szczęście.
I wtedy jak ma te wszystkie właściwości, to sobie przeboruje dostęp do rynku i na tym rynku jakiś sukces większy albo mniejszy odniesie. Wielka wojna kończy się w sposób dziwaczny. Rosja pogrąża się w zapaści na skutek rewolucji bolszewickiej i wojny domowej. Niemcy przegrywają wojnę na zachodzie. Cesarstwo austriackie już tego eksperymentu nie wytrzymuje i się rozpada. W rezultacie w Europie Środkowej powstaje polityczna próżnia. Nikt już nie oddziałuje tam politycznie. Powstaje polityczna próżnia, w której powstają, odradzają się niepodległe państwa zorganizowane na zasadzie nacjonalistycznej, na zasadzie narodowej.